Nas do zauważenia skutków naszych słów, naszego postępowania. Mamy za pomocą rozumu przesiać to, co nam się wydarzyło w ostatnie może miesiące, lata. I jak przez sito mamy oddzielić nasze dobre postępowanie od błędów. Na ogół zdajemy sobie sprawę, że popełniamy błęd i dobrze, jeśli jesteśmy tego świadomi. Nie zawsze jednak potrafimy rozeznać, co jest dobre, a co złe. Kto zatem może to określić? Jak możemy oddzielić ziarno od plew, złudzenie od prawdy? Jak można rozpoznać, co jest natchnieniem Ducha Bożego, a co jest przejawem często naszych egoistycznych dążeń, może teraz nieraz urażonych ambicji, skrywanych czasem głęboko chęci panowania nad innymi. A Bóg przecież złożył w naszych sercach pragnienie miłości i człowiek może przeżyć życie dobrze tylko w promieniowaniu miłości. Jest nam, i, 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 ale to pragnienie jest często uwikłane w więzach egoizmu. I co należałoby zrobić, żeby się od tego uwolnić? No, potrzebny jest jakiś rachunek sumienia, jakiś konkretny sprawdzian jest nam potrzebny. A życie składa się z wielu konkretnych sytuacji. Jesteśmy przez innych odbierani poprzez nasze konkretne słowa, zachowania, czyny. A więc niewątpliwie taki rachunek sumienia jest nam potrzebny. Potrzebne jest właśnie spojrzenie na siebie, żeby dostrzec, czy nie zeszliśmy zbyt daleko od zwykłej drogi przyzwoitości. Jeśli ktoś nie podejmie takiej codziennej, choćby częstej refleksji nad sobą, ryzykuje trwanie w błędach. A apostoł Paweł przypomina nam, że Jezus podporządkował prawo miłosierdziu i nazywa to zwycięstwem nad grzechem, nad śmiercią. Tak więc nasz rachunek sumienia powinien być prowadzony w świetle to, tego, co apostoł Paweł nazywa zajmowaniem się dziełem Pańskim. Czym w naszym życiu jest to dzieło Pańskie? Wydaje się, że to brzmi trochę górnolotnie, ale tymczasem to nic innego jak nasze codzienne życie, ale życie przeżywane według sposobu, w jaki Bóg ocenia rzeczy tego świata.
Oznacza to poczucie żywej obecności Boga w każdym wymiarze naszego życia. To nic innego jak zapytanie w konkretnej sytuacji, a co by Jezus powiedział na mój wybór, na wypowiadane przeze mnie słowa, na sposób przeżywania przeze mnie cierpienia. Jak Jezus oceniłby moje relacje w rodzinie, w miejscu pracy? Pan bowiem ocenia rzeczy tego świata w świetle prawdy wiecznej, gdzie to, co przemijające, otrzymuje kształt ostateczny, nieprzemijający. Tak więc każda chwila naszego życia może mieć wymiar nadprzyrodzony, dotykający wieczności. O to modliła się święta Faustyna, prosząc, żeby Bóg nadawał każdego, każdej jej uczynkom nadprzyrodzony sens. I apostoł zapewnia nas, że ten trud nie pozostaje daremny w Panu. Ten trud oznacza, czy kierujemy się w naszym postępowaniu pragnieniem Bożego planu wobec nas. Bo skoro Bóg nas stworzył, to znaczy pragnie naszego istnienia. Skoro Bóg nas odkupił, to znaczy pragnie naszego zbawienia. A skoro takie jest Jego pragnienie wobec każdego z nas, to oznacza, że On od każdego z nas oczekuje odpowiedzi miłości na Jego miłość. I to jest najlepszy scenariusz naszego życia. I rachunek sumienia nam pomóc odczytać ten Boży zamiar. I stąd wynikają pytania, które sobie możemy postawić w już zbliżającym się Wielkim Poście. Pytania, czy, czy ja pragnę żyć według Bożego planu? Czy staram się go odgadnąć? Odpowiedzi na te pytania nie są łatwe, ale apostoł zachęca nas, słyszeliśmy przed chwilą, bądźcie wytrwali, niezachwiani. I pomimo wszystko jesteśmy świadomi własnej kruchości, różnych splotów zła, które niejednokrotnie nas bardzo zniewalają. Często nie wiemy, jak samemu uwolnić się z tych więzów, a co dopiero w odniesieniu do innych osób. Ewangelia wskazuje nam wielkie ryzyko poprawiania innych. Niewidomy, czy może prowadzić niewidomego, czy obydwaj nie wpadną do dołu?
Ewangelia jednocześnie wskazuje, że możemy jednak pomóc drugiemu, pod jednym warunkiem, że wpierw sami zajmiemy się uwolnieniem ze swojego zła. Dlatego usunięcie belki z własnego oka upoważnia nas do prób pomocy drugiemu, nie inaczej. Jednocześnie Ewangelia ukazuje nam możliwość odróżniania zła od dobra, odwołując się do zbioru owoców, bo dobre drzewo nigdy nie wyda złego owocu, ani złe drzewo nie wyda dobrego owocu. Każde drzewo poznaje się po jego owocach. Tylko musimy to wpierw odnieść do samego siebie. I każdy powinien w pierwszej kolejności zająć się własnym sumieniem. Tak bardzo to przypomnienie jest nam potrzebne dzisiaj. Jako chrześcijanie nie możemy się dawać ponieść fali tego powszechnego zamętu medialnego. Środki masowego przekazu są często nasączone świadomie tworzonym kłamstwem. Dochodzi do tego, że zaczyna się uważać kłamstwo za coś zwykłego, dopuszczalnego, często w walce politycznej nie tylko. Te kłamstwa doprowadzają do podziałów między ludźmi. Te podziały przenikają w głąb naszych rodzin. Niesprawdzone plotki, które uderzają we wszystkie autorytety. Często również różnym osobom przypisuje się jakieś niewypowiedziane przez nich słowa albo cytuje się wyrwane z kontekstu zdania. Starajmy się nie uczestniczyć w powtarzaniu niesprawdzonych wiadomości. Jeśli nie potrafimy dotrzeć do źródeł, to lepiej zamilczmy. Idąc za radą Jezusa, zajmijmy się swoim własnym życiem. Zajmijmy się swoimi własnymi drzazgami. Przypatrzmy się owocom naszego własnego życia i rozważajmy to najważniejsze, co nam dziś Jezus przypomina. Czy jestem dobrym człowiekiem? Jakie jest moje serce? Co z niego wydobywam? Czy moje serce jest skarbcem dobra? Jak przemawiają moje usta? Zauważmy, że są to pytania, które może sobie zadać każdy człowiek w każdej sytuacji. Może je sobie zadać osadzony w więzieniu i sprawdzać, a jakim jestem człowiekiem dla innych osób w tej samej celi, jakim jestem dla personelu więzienia. Te wszystkie pytania może sobie zadać osoba przebywająca w szpitalu.
która pomimo swojego cierpienia może otworzyć swoje serce i wydobywać z niego dobro, dobre słowa wobec personelu medycznego, wobec innych chorych. Każdy z nas w sytuacji, jakiej się znajduje, może posługiwać na różne sposoby, choćby dobrym słowem, gestem, czy też niosąc bardzo konkretną pomoc. W ocenianiu własnego działania, działania innych osób, często brakuje nam cierpliwości. A Jezus zachęca, żeby czekać do czasu dojrzewania i żniw. Może nieraz przekonaliśmy się, jak pochopna ocena drugiego była niesprawiedliwa. Dopiero z perspektywy czasu możemy się przekonać, jak kogoś bardzo skrzywdziliśmy czy zraniliśmy. Zbliżający się Wielki Post, który w środę najbliższą rozpoczniemy, przypomina nam, że wszyscy potrzebujemy nawrócenia. A nawrócenie dokonuje się przez zmianę serca. Sprawdza się przez słowa, które wypowiadamy. A nasze słowa nieomylnie nas osądzą, ponieważ odzwierciedlają nas samych, nasze serca. Taka jest prawda o nas samych. Możemy nadużywać słów, aby ukryć nasze myśli i to byłoby kłamstwo. Ale nigdy nie możemy ukryć naszego serca, ponieważ każde słowo dokładnie ujawnia nasze serce. Jezus przypomniał o tym, że dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły ze złego skarbca wydobywa zło. Tymi słowami Jezus wskazuje nam wielką wartość serca. Czym jest to serce? Papież Franciszek ostatnią encyklikę poświęcił sercu. W tych dzisiejszych czasach technologii, racjonalizacji przypomniał nam, jak ważne jest serce. Serce Boga i nasze serce. Encyklika papieża Franciszka jest wielkim hymnem poświęconym sercu. I papież przypomina w niej, że chrześcijaństwo ma być religią serca, że serce Jezusa jest syntezą Ewangelii. Uważa, że w sercu rozgrywa się wszystko, co dotyczy naszego człowieczeństwa. Proponuje więc serce nazwać centrum człowieka.
I dzisiaj na progu Wielkiego Postu warto z tej encykliki zaczerpnąć papieskie wezwanie do zadania sobie pytania osobistego o jakość mojego serca. Czy rozpoznaję i postępuję za poruszeniami serca, które daje mi Bóg? Czy odczuwam w swoim sercu wezwanie, które popycha mnie do zauważenia drugiego człowieka, jego potrzeb? Są to ogromnie ważne pytania, które próbujmy sobie postawić na progu Wielkiego Postu. A papież wskazuje, że kluczem do otwarcia naszego serca jest zrozumienie prawdy, że Chrystus umarł za nas, oddał swoje życie z miłości za każdego z nas. To, co podkreśla święty Paweł w dzisiejszym czytaniu, mówiąc: Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. To nie jest tylko wiedza, to jest miłość, która ma przenikać całe nasze życie. I to jest ten czas, który jest nam dany, w którym staramy się na różne sposoby poruszyć nasze serce, można powiedzieć, dostroić je do bicia serca Bożego. I to wszystko musi się rozegrać w naszym sercu. A potem papież pisze, że nasze serce będzie zdolne doprowadzić naszą osobę do pełnego miłości posłuszeństwa Panu, a przez to do zmiany swojego życia. I w ten sposób możemy się chociaż trochę przyczynić do zmiany życia naszych najbliższych, w miejscu pracy, w naszych rodzinach, gdziekolwiek jesteśmy. W jakimś sensie możemy trochę przyczynić się do zmiany tego, co się dzieje w świecie. I oto módlmy się nawzajem za siebie i tego sobie życzmy, żeby w takim duchu starać się przeżyć ten oczekiwany czas Wielkiego Postu. Amen.